Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład Tarota na tydzień od 26 czerwca do 2 lipca 2023 dla wszystkich znaków. Czytanie zrobię na dwóch taliach. W tym tygodniu zacznę od tej talii. Pierwszy znak to jest baran. I tradycyjnie wylosuję po dwie karty. Baran. Dwójka monet. Wieża. To jest tydzień dużego oświecenia, prawdy, decyzji czy wątpliwości. W tym tygodniu do życia możemy podejść lekkomyślnie. Nawiążemy lekkomyślną znajomość, bez przeszłości. W tym tygodniu będziemy budować swoją sytuację na prawdzie, bo wcześniej coś mocno zaburzyło nam grunt. To jest tydzień komunikacji. Niektórzy załatwią sprawę, która dotyczy banku, nieruchomości. W tym tygodniu trzeba wstrzymać się z decyzją o kredycie, pożyczce, poszukać innego źródła dochodu. Również podejmiemy pracę na drugim etacie. Dziękuję. Dbaj o siebie. Następny znak to jest byk. Król buław. Cesarzowa. W tym tygodniu będziemy energiczni, śmiali. Osoby samotne mogą poznać interesującą osobę, ale należy coś budować na wartościach. W tym tygodniu warto jest podjąć ryzyko, bo dużo spraw się uda. Wygramy sprawę w sądzie. Będziemy seksualni. Działania podjęte w tym tygodniu zakończą się sukcesem. Sukcesem zawodowym. To jest naprawdę dobry tydzień. Również będziemy mieli dobrą sytuację finansową. Również niektórzy mogą się zakochać. Mogą odrodzić uczucia. Dziękuję. Dbaj o siebie. Następny znak bliźnięta. Arcykapłan. Paź buław. To jest tydzień porozumienia, kontaktów, całej siły przekazu. Również dostaniemy wsparcie, wsparcie w urzędzie. Podejmiemy się leczenia i to leczenie zakończy się dla nas bardzo dobrze. Dostaniemy dobre rady. Pójdziemy za tradycją, za wartościami. Również zaskoczyć może nas informacja lub ta informacja może nas wprowadzić zdziwienie. Dziękuję. Dbaj o siebie.
Rak. Czwórka pentakli. Rycerz buław. To jest tydzień świadomości, że związek się nie rozwija. Również zabraknie nam spontaniczności. Mogą pojawić się wewnętrzne napięcia. Tutaj też jest takie wyrachowanie w związku. I ciągle ta sama sytuacja. Brak zmiany. Również możemy być zadowoleni z całej siły przekazu. Możemy być energiczni, aktywni. Powinniśmy zadbać o siebie, o swoje dobro. Również zaangażujemy się niezobowiązujące spotkania. Niektórzy przeprowadzą się lub ktoś w naszym otoczeniu przeprowadzi się. Ta osoba jak nagle pojawiła się w naszym życiu, tak nagle może zniknąć. Dziękuję, dbaj o siebie. Po raku jest lew. Lew. 10 mieczy. Królowa pentakli. W tym tygodniu trudno nam będzie o stabilność finansową i emocjonalną. Może dużo się spraw wyjaśnić. Zobaczymy prawdę. Należy wziąć głęboki oddech i zacząć wszystko od nowa. Będziemy działać celowo. Pokażemy swoje wielkie serce. Będziemy zdyscyplinowani. Również niektóre panie mogą zajść w ciążę. Również korzystne będą plany długoterminowe. Dziękuję, dbaj o siebie. Panna. Królowa mieczy. Dziesiątka kielichów. W tym tygodniu dostaniemy wsparcie i dobrą radę od kobiety. To jest tydzień poświęcenia się. To jest takie poświęcenie się w imieniu słusznej sprawy. W tym tygodniu możemy zakończyć jakiś związek. Również wybierzemy się na spotkanie, spotkanie towarzyskie czy rodzinne. To może być tydzień dyplomacji, sprawiedliwości i takiej chłodnej, ale właściwej kalkulacji. Niektórzy zobaczą albo usłyszą prawdę o sobie czy o kimś innym. Dziękuję, dbaj o siebie.
Waga. 8 kielichów. 7 mieczy. Emocje. To jest tydzień emocji, takich nieczystych zagrywek. Sami nie będziemy wiedzieli, czego chcemy. Przy podpisywaniu umowy trzeba dwa razy zastanowić się. Dwa razy przeczytać tę umowę. To może być tydzień chytrości, podstępu. To może być trudny tydzień. To też jest takie zdradzone zaufanie, oszustwo, zdrada. Taki częściowy sukces. Trzeba uważać, bo możemy zrobić łatwo pomyłkę. Łatwo się pomylimy. Dziękuję. Dbaj o siebie. Skorpion. As buław. 9 mieczy. To jest tydzień takiego zwątpienia. I nagle świt przywróci ci wzrok, że coś nie jest tak, jak miało być. Również możemy poczuć się przygnębieni. Możemy tęsknić za miłością, za ciepłem. W tym tygodniu korzystna będzie komunikacja. Również skorpiony mogą się rozkleić i poczuć się samotni. Również należy sięgnąć po pomoc, po wsparcie. To jest tydzień komunikacji, dobrych wiadomości, dobrych kontaktów, działania. Dziękuję, dbaj o siebie. Może przejdę do drugiej talii. Kolejny znak po skorpionie jest strzelec. Dobrze. Strzelec. Król monet. Rycerz buław. To jest tydzień działania. Możemy powiedzieć swoje poglądy. Również będziemy zawierać kontakty. Nawiążemy dobrą współpracę. Załatwimy sprawy, które dotyczą nieruchomości, banku. Wybierzemy się na spotkanie towarzyskie. Nawiążemy kontakty poprzez portale, całą siłę przekazu. Niektórzy przeprowadzą się. To może być tydzień takiej wybuchowości i tydzień takiej sympatii. Również powrócimy do zdrowia. Dużo spraw załatwimy. Dużo spraw załatwimy bardzo pozytywnie. Niektórzy zakochają się, a niektórzy odpuszczą i pójdą swoją drogą. Dziękuję, dbaj o siebie.
Po strzelcu jest koziorożec. 8 mieczy. 8 kielichów. W tym tygodniu będziemy czuć taką blokadę emocjonalną, duchową. Załatwimy sprawę w urzędzie. Pomocna będzie kobieta. To jest tydzień rozwoju osobistego. Nasze lęki, nasza dezorientacja będzie większa od realności. To może być tydzień zahamowania, ograniczenia. Nawiążemy kontakty poprzez internet. Na sprawę zobaczymy, spojrzymy z innej perspektywy. I dzięki temu spojrzysz na swoje życie bez uprzedzenia. Dziękuję, dbaj o siebie. Kolejny znak, wodnik. Gwiazda. Wieża. W tym tygodniu możemy poczuć się samotnie, bo nasze nadzieje czy nasze oczekiwania nie poszły w tym kierunku, co byśmy chcieli. To jest tydzień emocji, nadziei, dużego oświecenia. Nawiążemy nowe kontakty. Również trzeba podążać za swoim szczęściem, a nie za czyimś szczęściem. Również poczujemy taki spokój. Niektóre wodniki, panie, zajdą w ciążę. To jest tydzień porozumienia, ugody. Dziękuję, dbaj o siebie. I ostatni znak. Ryby. Sąd. Królowa kielichów. Wracamy do tematu, do niezakończonej sprawy czy spraw. Te sprawy wracają jak bumerang, bo mogliśmy zamieść jakąś sprawę pod dywan. To jest tydzień prawdy, oczyszczenia, kontaktów. To jest tydzień wybaczenia, wyjaśnienia, bo sąd ostateczny wcześniej czy później może nas rozliczyć z decyzji, z naszego postępowania, zachowania czy działania. To jest tydzień spłaty karmy. To jest również tydzień przeproszenia i wybaczenia. Dziękuję. Dbaj o siebie. Pozdrawiam, Klara Tarot. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłości. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.